Dzisiejszy dzień dla złomowiska w Tarnowskich Górach wróży dużo kasy, podczas gdy Achim i Kolczyk pod dowództwem Janusza zaczynają zmagania z sześćdziesięciopięciometrowym taśmociągiem, na bazie rusza skup złomu. Zawartość już pierwszej z pięćdziesięciu zakontraktowanych ciężarówek budzi poważne wątpliwości.
Halo, dzień dobry, Przemek Oleś. No wie pan co, mamy mały problem. No na samej górze jest nieładny, nieładny ten złom, są zanieczyszczenia. Ja porobiłem kilka zdjęć, kilka jest bojlerów z pianką i, i zbiorników zamkniętych. No kurde, nie na coś takiego się umawialiśmy. No ja tutaj szacuję pod pięć procent zanieczyszczeń. I to tak, kurde, wie pan, naprawdę bez przesady.
Taki sam złom wywożę i biorą mi dwa procent. Naprawdę.
Dla mnie to jest ewidentnie zanieczyszczony złom na, na poziomie pięciu procent.
No ja mówiłem panu.
Dobra, w ramach dobrej współpracy cztery procent, ale ja już nie będę dyskutował. Dobra, no to dziękuję. Na razie, do widzenia. Mały cztery procent zanieczyszczeń, chyba że znajdziesz jeszcze jakąś niespodziankę. Dobra, na razie.
Przemek postawił na swoim. Rozładunek ruszył już na całego. pięćdziesiąt ciężarówek złomu gwarantuje dzisiaj długą i intensywną pracę operatorowi ładowarki.
Dzisiaj udało mi się przyjąć około pięćset ton złomu na samochodach. Około dwieście ton czeka przed bramą. Myślę, że to bardzo szybko rozładujemy. Chłopaki jeszcze pracują na rozbiórce, ale myślę, że to jest kwestia czasu i wszystko będzie opanowane.
Praca na rozbiórce faktycznie jest kwestią czasu, którego nie ma zbyt wiele. Żeby w ogóle zacząć taki demontaż, trzeba mieć plan.
Odpalimy jedną stronę na gotowo, przejedziemy z tej strony, zapniemy i drugą stronę będziemy odpalać.
Dobrze, zrozumiane.
Dobra, jedziemy.
Bez zwyżki nie byłoby mowy o tej rozbiórce. Dzięki niej palnikowy ma dostęp do położonego na wysokości kilkunastu metrów miejsca odcięcia taśmociągu.
Ej, uwaj, uwajcie. Ej, ej, ej! Stój, stój, stój. Stop! Ej, ale tam urwie, ej! Do góry! I do mnie musisz... Ej! Ej! Dawaj!
Góra dajesz do góry. Czy masz możliwość dźwignąć? Tak. Potrzebujemy piętnaście centymetrów.
Pierwszy zdemontowany element już wisi bezpiecznie na łańcuchach przymocowanych do ramienia ładowarki. Wysięg to aż czternaście i pół metra.
Dobra, i teraz zamykaj. Jeszcze ten jeden zastrzał podtrzymujący tą konstrukcję wsporczą odpalimy i już przepinamy się na nożyce.
Wraz z godziną szesnastą nastał zmrok, ale palnikowym, Achimowi i Kolczykowi zostało jeszcze trochę uważnej pracy. Podcinają najgrubsze elementy nośne konstrukcji, robiąc pole dla silnych, ale dużo mniej dokładnych nożyc.
No jest to precyzyjna robota, naprawdę tutaj jest kilku operatorów pewnie w Polsce, którzy by dali sobie z tym bez problemu rady. Kura jest jednym z nich.
Jak pójdzie nie w tą stronę, co ma, to może być kapa.
Wystarczy jeden nieostrożny ruch, a żelastwo może przewrócić się na część konstrukcji, która powinna pozostać nietknięta.
Ryzyko jest, ale ma innej możliwości.
Ja to czuję.
Nie w tą stronę, kurde.
Hej, hej, nie tam, nie, hej! Hej, hej!
Kur...
Stój, stój, stój!